To jest Adam. Adam ma 16 lat i jest uczniem liceum. Adam interesuje się modą i lubi kupować nowe ubrania, ale w większości odkłada je na półkę i więcej ich nie zakłada. Cały swój wolny czas poświęca na zakupy. Pewnego dnia wypowiadał się w szkole kolejny nudny apel. Okazało się jednak, że jego temat jest całkiem interesujący. Dotyczył problemu wykorzystywania dzieci do produkcji odzieży w krajach trzeciego świata. Bardzo zainspirował on Adama do działania. Długo zastanawiał się, co mógłby zrobić, żeby rozwiązać ten problem. Zauważył, że wiele jego ubrań było mu niepotrzebnych. W tym momencie przeanalizował, co mówili na apelu. Były to informacje na temat odpowiedzialnych zachowań konsumenckich. Kupuj tylko rzeczy, które potrzebujesz. Nie marnuj produktów. Przed pójściem na zakupy sporządź listę rzeczy do kupienia i trzymaj się jej. Jeśli możesz, kupuj rzeczy używane. Są one tańsze i kupując je zapobiegasz ich trafieniu do śmieci. Staraj się dawać drugie życie produktom. Na przykład starą koszulkę można przerobić na wielokrotnego użytku torbę na owoce. Zdawaj sobie sprawę z działań marketingowych. Osoby odpowiedzialne za promocję produktów stosują różne techniki, często wykorzystujące Twoją nieuwagę. Zwracaj szczególną uwagę na wszelkiego rodzaju promocje i porównuj ceny między sklepami. Pamiętaj też, żeby robiąc zakupy spożywcze, nie brać tylko najlepiej wyglądających owoców i warzyw. Jabłko z kilkoma plamkami może być równie smaczne. Czytaj etykiety. Sprawdzaj pochodzenie produktów, czy opakowanie nadaje się do recyklingu. Są produkty, które mają etykietę informującą o możliwości recyklingu ich opakowania. Warto również zwrócić uwagę na zielone koło, w które wpisane są dwie strzałki. Znak ten mówi o tym, że producent zapłacił za odzysk materiału, z jakiego dane opakowanie zostało wykonane oraz inne oznaczenia. Wspieraj działalność w kierunku poprawy warunków pracy przy produkcji. Sprawiedliwy handel, fair trade, jest to idea mająca na celu wsparcie rolników i rzemieślników żyjących głównie w Azji, Afryce i Ameryce Łacińskiej. Pamiętaj, że człowiek jest ważniejszy od zysku. Zwracaj uwagę na to oznaczenie na zakupach. Kupuj żywność sezonową i lokalną. W ten sposób wspierasz lokalnych rolników. Oszczędzaj wodę i energię. Bądź świadomy praw konsumenta. Adam zastosował się do tych rad. Zaczął oszczędzać pieniądze, które wcześniej wydałby na kolejne ubrania. Zaoszczędzonymi pieniędzmi wsparł akcję charytatywną. Ponadto dzięki wdrożonym nawykom polepsza życie ludzi w krajach trzeciego świata oraz dba o środowisko. Opowiedział o zmianach swoich nawyków znajomym i zachęcał ich do podobnych decyzji. Został wolontariuszem fundacji zajmującej się szerzeniem informacji na temat odpowiedzialności konsumenckiej. Bądź jak Adam, kupuj z głową.